Synuś zawsze szczęśliwy, jak samolotem leci. Mówi, że, że kocha samoloty i uwielbia latać. Zresztą tatuś też. Wylądowaliśmy półtorej godziny temu w Girona Costa, to jest osiemdziesiąt kilometrów od Barcelony, ale bardzo fajne pomieszczenie. Już, kochanie, tylko powiem, yy, autobus na miejscu, można od razu bilecik kupić, szesnaście euro od osoby, yy, osiemdziesiąt kilometrów, nie było żadnego problemu, jesteśmy już yy, w północnej części Barcelony. O tyle mamy szczęścia, że hotel mamy osiemset metrów od, od stacji, także mały spacerek i zaraz jesteśmy w hotelu. Trafiliśmy na deszczową Barcelonę i zostaliśmy w sumie dzisiaj w hotelu. Późno też przyjechaliśmy, nie mamy dużo czasu, to zostajemy w hotelu, ale jutro rano ruszymy. Myślę, że coś ciekawego zobaczymy. No już po wszystkim. Musieliśmy zrobić najpierw test P C R, bo lecimy jutro do Maroko i ze spokojną głową chcieliśmy zacząć tutaj przygodę w Barcelonie. Idziemy najpierw, bo jesteśmy blisko Camp Nou. Obejrzymy sobie stadion z zewnątrz, do środka nie wejdziemy, bo dzisiaj jest mecz o dwudziestej pierwszej. Grają yy, z, z Frankfurtem w Lidze Europy. Dlatego musimy zrezygnować dzisiaj ze stadionu. Może się uda pójść na mecz, zobaczymy. A później idziemy obejrzeć najpopularniejsze miejsce w Barcelonie. Chyba nie muszę dużo mówić, każdy chyba wie. Sagrada Familia. Helenka, a później gdzie idziemy? Na lody mówiłaś, nie? Tak?
A, ale ja też chciałam pójść na największą ławkę na świecie, albo też nad morze.
A, dobrze, pójdziemy na największą ławkę na świecie. Dzieci najedzone to spokojniejsze, ale zaraz się zacznie, coś czuję. Już powoli lody. No a później pójdziemy sobie do parku yy, Güella. Nie wiem dokładnie, chyba tak się nazywa. Tam jest właśnie ta ławka. Bardzo popularna. No a później zobaczymy, nie będziemy się stresować, robimy wszystko na spontanie. Mieliśmy wypożyczać samochód, ale to jest y, dobra decyzja, że nie, wy, nie wypożyczyliśmy tego auta. Yy, ulice są zatłoczone, dużo korków. Myślę, że byłoby dużo stresu. Bierzemy zazwyczaj taksówki, jak już dzieci marudzą. Taksówka nie jest wcale y, droga. Drogi są też y, wyznaczone dla taksówki i busów, także zawsze szybko dojedziemy w, y, do punktu, którego tam sobie zażyczymy. Także nie jest źle.
Zadowolony? Jesteśmy przed Sagrada Familia. Powiem wam, że zrobiło na mnie to ogromne wrażenie. Sami zobaczcie. To jest ogromne. Super. Trochę jak poczytałem, to budowa ma trwać jeszcze do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Yy, długość chyba budowy to około stu trzydziestu lat razem. Ale robi ogromne wrażenie, tak jak już wcześniej powiedziałem. Yy, byliśmy w parku yy, Güell, ale problem był taki, że są wykupione już bilety na dzisiaj, bo tak jak już wspominałem, dzisiaj jest mecz Barcelony z Frankfurtem. Barcelona jest przepełniona dzisiaj, dlatego no, jest dużo ograniczeń. Idziemy, myślę, że później nad, nad plażę troszkę zobaczyć. Zostajemy tu trochę dłużej, zjemy coś fajnego, ale z dzieciakami powiem wam, że to jest jednak wyzwanie. Przeszliśmy na drugą stronę zobaczyć, jak to wygląda. Jakaś ciemniejsza taka strona, bardziej brudna, może po prostu yy, starsza część. Nie wiem, nie doczytałem, nie doinformowałem się, ale na pewno sobie to zobaczę. Dzieci najedzone, jakie spokojne. Nikuś jest fanem kwiatuszków, ma dużo kwiatuszków w domu. No cześć, Gwiazda.
Tu masz.
No i co, dałaś sobie radę?
Już nie filmuję.
No nic. Wychodzi na to, że dzisiaj to praktycznie nigdzie się nie wejdzie w Barcelonie, bo trafiliśmy na taki okres, gdzie po prostu jest mecz, dużo zamieszania, dużo ludzi, wszystko jest zawalone, yy, przepełnione. No ale nie szkodzi, pospacerowaliśmy sobie wszędzie. Na jutro zamówiliśmy yy, bilet do Parku Güell.
Mam nadzieję, że yy, uda nam się z czasem to wszystko zrobić, bo jutro lecimy już o dziewiętnastej do Maroko. Ale mamy w sumie trochę czasu. Myślę, że zostaniemy do południa w hotelu. Później na trzynastą trzydzieści pojedziemy właśnie do parku. A później wrócimy się do pa-, do hotelu i myślę, że już, y, będziemy się zbierać w kierunku do,
I jutro jedziemy na basen.
do lotniska. No nie, teraz nic nie widać. Możesz sobie miny robić jakieś, jak chcesz. Już mam na nich sposób. Dostali kieszonkowe i teraz jak będą chcieli taksówką jeździć, to muszą sami płacić. Jak jest gdzieś blisko, idziemy na pieszo. Jak gdzieś dalej, to oczywiście będzie taksówka, ale jakieś mniej, y, krótsze trasy do kilometra, dwóch, y, chodzimy na pieszo spacerkiem. A plaża jest niedaleko, chyba kilometr dwieście metrów. No to nie mają wyjścia. No chyba że zapłacą. Idziemy tutaj na plażę. Niedaleko. Jeszcze może z trzysta metrów. Ty patrz przed siebie, kobito, a nie. No synuś nie daje za wygraną, bardzo chce po piasku chodzić. Chwilkę. Idziemy się chwilkę przejść. No, woda niebezpieczna teraz. Dzieci w żadnym wypadku, żeby do wody wchodziły w takich warunkach. Ale przyjemnie ogólnie, naprawdę. Troszeczkę już słońca. Od razu pojawiają się ludzie. Wracamy do hotelu.
Nasze kobiety jeszcze nic nie wiedzą na ten temat, ale będziemy próbować z Nikodemem pójść na mecz. Jedziemy pod stadion i spróbujemy dostać bilety. Jak dostaniemy bilety, to wchodzimy. Trudne wyzwanie, bo już się pytałem tutaj dużo ludzi. No to wszędzie sami nie mają jeszcze biletów, bo jest bardzo dużo Niemców, co przyjechali tak na ślepo, bez biletów. A zobaczymy. Czasami też człowiek ma szczęście. Może tym, tym razem będziemy mieć i my to szczęście. Podo- podobno ponad trzydzieści tysięcy przyjechało tutaj do Barcelony. I nie wszyscy z biletami, także pod stadionem tam będzie niezła masakra. Ciekawe, czy w ogóle będzie realne, żeby taki bilet dostać. Dzieje się. No, dostaliśmy bilety, szybko zadziałało, wziąłem tutaj kawałek papieru i długopis od pani poprosiłem, Nikol na plecy i bilet mamy w kieszeni, także wchodzimy, mamy jeszcze pięćdziesiąt minut. To do zobaczenia na stadionie. Tak jak mówiłem, kto nie ryzykuje, ten nie ma. Ale trzeba przyznać, że dzisiaj stadion Barcy jest biały. Naprawdę, Frankfurt przyjechał w takim licznym gronie. Sprawdziły się słowa, naprawdę jest ich yy, ogrom, sami zobaczcie. Ta strona jest całkiem biała, ale widać to też wszędzie. Także widzicie, no opłaca się ryzykować czasami. Cieszę się, że tym razem mi się udało, a ja często ryzykuję w życiu i nieraz to przynosi efekty. O, już wracamy. Synuś mnie namówił na taksówkę, to wzięliśmy taksówkę. Jedziemy do parku. Żółty nas przewiezie, tak?
No.
Co?
Tak.
Hello.
Co, Gwiazda?
Nic.
Gdzie idziesz?
Idę na wycieczkę i będę widzieć największą ławkę na świecie i chciałam ją bardzo zobaczyć.
No dlatego tu jesteśmy. Ale ciężko było bilety dostać. Szukaliśmy na internecie. Na trzech, czterech portalach były już niedostępne wczoraj. Na dzisiaj, na dzisiaj dopiero na poniedziałek był pierwszy bilet.
A tata,
No ale na jakimś tam jednym portalu udało mi się na trzynastą trzydzieści dzisiaj zarezerwować.
a tata wczoraj był na meczu.
Helenka już to jest wcześniej we filmie, że byliśmy na meczu, nie martw się.
Wiem.
I co, podoba ci się tu?
Mhm.
Co?
To. Ty nie filmujesz mnie.
Fajna Barcelona, nie?
Ty nie filmujesz mnie. No fajna, no fajna.
Co?
Nie, to
Także jak ktoś z was ma dzieciaki i wybieracie się czasami z dzieciakami, to chyba wiecie, najlepiej zabrać ze sobą jakieś tam pierdoły, małe gierki, karty, czym żeby mogły się zawsze zająć. Nam to przynajmniej pomaga, bo sami z nimi, sami z nimi yy, czasami tam chwilę zagramy i, i, i są spokojniejsi po prostu.
My dzisiaj lecimy do Maroka.
No ogólnie nic prostego z dzieciakami na urlop. Bo wiadomo, dużo stresu, nerwów, pilnowania. A i tak nie jest nieźle. I tak jest nieźle. Nie, nie chcę narzekać, bo naprawdę nie to co kiedyś. Teraz już są starsze dzieci, także yy, no wygląda to dużo lepiej. Tu jest właśnie wejście do parku Güell.
Wow. Przechodź.
No fajnie, zaraz zobaczymy. Czekajcie, ja muszę bileciki wyciągnąć. To bardzo lubię właśnie w podróżach. Muzykę. Zawsze dodaję jeszcze energii i wzbogaca tą całą podróż. Na mnie muzyka działa bardzo pozytywnie. Lubię się po prostu zawsze zatrzymać w takich miejscach, popatrzeć trochę.
Już nie musicie wchodzić.
Dla dzieci fajnie, powiem wam, tutaj w tym parku. Też place zabaw są. Dużo pierdół też do kupienia i też nie jest wcale tak drogo. Po euro, dwa euro, jakieś głupotki małe, czy bransoletki. Ja lubię czasami sobie popatrzeć na takie bransoletki jakieś ręczne robione. Czy jakiś otwieracz do piwa.
Tam jest ławka.
To idziemy do ławek.
Tak jak wam mówiłem właśnie, że jest tutaj tyle turystów. Też pewnie przez ten wczorajszy mecz. Kolejka tutaj, żeby zejść na te ławki, myślę dobre dwieście metrów. Ale zapytałem, podobno szybko to idzie. dwadzieścia minut i jesteśmy, także idziemy czekać. Staniemy, Helenka, w kolejce. Ma zakładniczkę, bo tu już trochę rozrabia, nam muszę ją trzymać. Synuś może nie będzie musiał stać w kolejce, bo będziemy go odbierać tam na dole. Coś czuję, bo stoi na krawędzi. Także synuś, yy, ty chcesz szybciej dojść na dół, tak? Halo, zejdź z tego, chłopie. Ciekawe ławeczki. Mówię, wykorzystane pewnie resztki płytek, yy, połamane na mniejsze części, powyklejane. Fajny pomysł. A jaki efekt? Mm.
Så hvis man lige finder sin god side.
No i co, synuś, podobają ci się ławeczki? Co? Trochę krótka, nie? Mogłaby być trochę dłuższa. Fajnie w tym parku, podoba mi się. Tak. Dla rodziny tym bardziej, dla dzieci. Mówię, taka duża przestrzeń. Dużo w sumie takich miejsc yy, dla dzieci, jakieś place zabaw yy, do zabawy, gdzie możemy ich tam troszeczkę yy, zostawić. Ławki obejrzane, wracamy. No w sumie po, poza tą ławką nie ma tu nic innego, tylko piasek, plac.
Tata, czy to twoja woda?
Twoja.
Moja?
Możesz się napić. Schodzimy, nie? No nic, wracamy do hotelu. Pakujemy się, zjemy jakiś szybki obiad jeszcze w hotelu i ruszamy na lotnisko. Za cztery godziny mamy lot do Maroko i widzimy się w Maroko. Także pozdrawiamy już Was z ciepłej Barcelony. Fajny czas, krótki. Też nie był jakiś super intensywny. Nie mieliśmy okazji zobaczyć aż tak dużo rzeczy, yy, jak zaplanowaliśmy.
Ale jest fajnie.
Fajnie, nie? Większość biletów do atrakcji było wykupionych ze względu na obłożenie turystów na ten weekend spowodowane tym meczem. Ale było spoko. Naprawdę polecam też z dzieciakami Barcelony jak najbardziej. Zawsze się dla każdego coś znajdzie ciekawego. Pozdrawiam.